Hello there. Z tej strony LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku mam dla Was takie oto znalezisko. Jest to zestaw serii LEGO System Rock Raiders. Znalazłem to u mnie w Lombardzie za piętnaście złotych, więc pomyślałem sobie, żal by nie wziąć za taką cenę. Teraz w dzisiejszym odcinku się temu bliżej przyjrzymy. Zapraszam Was do oglądania. Dziwo, zestaw był nawet w oryginalnym pudełku, więc mogę Wam je pokazać. Logo LEGO System, tutaj logo Rock Raiders, fajna to, fajne to jakby wiertło, które w sumie jest tutaj też w tym zestawie. Kwalifikacja wiekowa z takim śmiesznym ludzikiem, alternatywna konstrukcja oraz informacje o książeczce. Jak widzicie, pudełko było no, zmasakrowane, można powiedzieć, ale udało mi się, myślę, je trochę naprawić. Z tyłu mamy pokazaną tą alternatywną konstrukcję do zestawu. Albo w sumie nawet dwie alternatywne konstrukcje, jak tak patrzę. Tak się prezentuje instrukcja. Tutaj akurat się nie zmienia, ponieważ mamy klasycznie zestaw pokazany tak samo jak na pudełku, tylko tutaj trochę jest przedłużona grafika, ponieważ nasza instrukcja jest w pionie. Co ciekawe, nasza instrukcja nie jest taka jednolita, ponieważ w tle mamy takie jakieś jakby skały, jakieś kaniony, coś w tym stylu. Ja osobiście posiadałem zestaw z dwa tysiące pierwszego z Gwiezdnych Wojen i tam w tle były na przykład gwiazdy. Niestety nie mamy żadnego napisu win, nie mogłeś wtedy wygrać, nie wiem, wycieczki do Legolandu albo pięciu zestawów, ani nic. Tylko po prostu mamy ostatnią stronę instrukcji, czyli ostatnią stronę po prostu kroków składania. Ale jako oznaczenie końca mamy coś takiego oraz reklamę, e, strony LEGO, no i oznaczenie LEGO Group tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Poza instrukcją dostajemy jeszcze taką składaną karteczkę. Jest to taki mały plakat z właśnie serią Rock, Rock Raiders i na tym plakacie mamy też pokazane, no wydaje mi się, że wszystkie, albo przynajmniej wszystkie najważniejsze zestawy. Tutaj jeszcze reszta z nich. Nawet mamy taki fajny pakiecik minifigurek i pewnie za takie coś w tamtych czasach płaciło się czterdzieści złotych, a teraz byśmy zapłacili na pewno nie mniej niż stuwa. czterdzieści, może nawet mniej. Po drugiej stronie mamy coś w rodzaju takiego mikrokatalogu. Dokładnie mamy tutaj pokazane, myślę, że takie najważniejsze zestawy z najważniejszych serii na dany rok. Po pierwsze mamy tutaj takie oto jakieś motywy samurajów, czegoś tym podobnych, takie jakby japońskie, nawet seria nazywa się Ninja.
Tutaj jeszcze jakieś świątynie, grobowce, są to jakieś westerny albo coś w tym stylu. Tutaj mamy oczywiście nasze ulubione Star Warsy. Mamy tutaj myśliwiec Dartha Vadera z Y-Wingiem, to był jeden zestaw, tutaj X-Wing i Snowspeeder, pozostałe inne zestawy. Następnie mamy Technik. No i w sumie dalej Technik, tylko jakieś różne konstrukcje. I już ostatnia książeczka, którą tutaj dostajemy, jest to taki oto, no właśnie, na okładce w sumie nie do końca wiemy co, bo nie jest napisane, ale jest to taki oto krótki, przyjemny komiksik związany właśnie z naszą serią LEGO Rock Raiders. A z tyłu mamy jeszcze raz pokazane wszystkie zestawy. Tak się prezentuje nasz, no właśnie, nazwijmy to na razie pojazd, bo w sumie takiej pewności nie mamy, co to jest, ale na oko jest to jakieś ruchome wiertło na nogach, powiedzmy, że tak to możemy nazwać. No i właśnie, na pierwszy rzut oka najbardziej rzuca się tutaj to wiertło. Jest ono bardzo fajnym, bardzo ładnym elementem, jest ono takie chromowane. Ja tutaj posiadam w bardzo dobrym stanie, naprawdę strasznie się błyszczy, widać to jeszcze bardziej w kamerze. Możemy sobie nim pokręcić. Mamy takie oto dwie nogi, tutaj są jakieś fajne elementy nadrukowane z pasami, oczywiście żadne naklejki. Tutaj mamy wiertarkę, a po drugiej stronie lornetkę, jeszcze jakieś ozdobniki z groszkami. Tutaj zawiasy do tych jakby nóg oraz kabina dla naszego pilota. Z tyłu też specjalny element z nadrukiem oraz coś w stylu jakichś dopalaczy, jakichś silników. No w sumie pewien nie jestem. Jak już jesteśmy przy tyle, to niestety tutaj mogę wam powiedzieć, że brakuje jednego klocka z nadrukiem. No ale trudno się mówi, poza tym zestaw jest kompletny. Mamy tutaj takie jakby, tak jak powiedziałem, silniki. No fajne, naprawdę fajne elementy, szczególnie, że w takiej kolorystyce. Jeśli chodzi o części bardziej ruchome, o funkcje bawialne, to mamy tutaj po pierwsze otwieraną kabinę. No ona tak trochę może wyrwać nam tutaj elementy, które są, ale jak przytrzymamy, to całkiem dobrze chodzi. I w środku mamy właśnie tą kabinę. Dwa takie oto zawiasy służące do sterowania oraz jakieś komputerki. W tym jeden tutaj element jest bardziej specjalny, bardziej unikatowy. Tutaj może jeszcze przesunę. O. Naprawdę fajny element, a drugi już występuje w LEGO do tych czasów. Możemy zamknąć naszą kabinę. No i pokażę wam jeszcze drugą funkcję bawialne, bawialną. Te funkcje trzeba było znaleźć samemu sobie w tamtych czasach, ponieważ LEGO nie dawało ich na pudełku. Dokładniej przytrzymamy jedną nogę i cyk. Nasz robot tak dziwnie, fajnie chodzi. Trochę sztucznie to wygląda, ale jednak jest to ruchome. Nie wiem, czy to po prostu tak wyszło, że po prostu te nogi musiały być jakoś połączone i tak wyszło, że się ruszają, czy jest to zamierzenie autora. Tak czy siak myślę, że całkiem spoko, chociaż śmiesznie to wyszło. Jeszcze pokażę wam, jak te nogi fajnie chodzą, tylko trochę z innej perspektywy.
Naprawdę fajnie się to prezentuje i myślę, że jeśli jest to tak naprawdę zamierzone, to fajnie ktoś o tym pomyślał. Klasycznie teraz pora na minifigurkę. Albo raczej jedyne, co z niej zostało. Czyli jest oto taki wizjer, taka oto szybka. No niestety za cenę piętnastu złotych nie dostałem figurki w zestawie. No szkoda trochę, ale samo wiertło jest warte dychę, więc nawet na elementy nie byłbym stratny. Tak czy siak, teraz wyświetla wam się na ekranie minifi-, e, zdjęcie naszej minifigurki. Jest to Axel, najpewniej jakiś członek drużyny właśnie tych Rock Raiderów. No, ma on naprawdę, myślę, że fajnie zadrukowany tors, całkiem szczegółowo, nadałby się, by się on może do jakichś Star Warsów, czegoś tego typu. Twarz trochę ma dziwną, jeśli ma być szczery, ale myślę, że całkiem fajny hełm oraz oczywiście szybka, którą ja tutaj posiadam. Podsumowując, jak na tamte czasy według mnie bardzo fajna seria, ciekawa, fajny z-, sam zestaw, który tutaj posiadam, ładne elementy tego kokpitu i wiertła oraz minifigurka, no której ja niestety nie posiadam, też była dobrze zrobiona, ładnie nadrukowany tors, hełm i tak dalej. No, szkoda, że nie mam tej figurki, ale za to cieszę się z zestawu, ponieważ mam w idealnym stanie zachowane pudełko, więc myślę, że coś za coś i w sumie na to nie narzekam, bo raczej to pudełko w takim stanie jest rzadsze od samej tej figurki. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy znacie tą serię w ogóle, albo czy macie z niej jakieś zestawy. A ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję do następnego odcinka i na razie.